Słoneczny dzień dobry, kochani, witam Was z mojego gniazdka w Polsce. Przyjechaliśmy na wakacje do naszego domu w Polsce, także cieszę się ogromnie. Mam tu masę przestrzeni, dzieciaki wykorzystują ten czas oczywiście na zabawy na dworze, w ogrodzie. Mamy tutaj przepiękny ogród, także mogą się bawić do wieczora na dworze. Ja stęskniłam się oczywiście za polskimi produktami. Nie wszystkie produkty można dostać w Hiszpanii, uwierzcie mi. Hiszpania ma całą masę świetnych produktów, które uwielbiam i kocham, ale kocham również niektóre polskie produkty, których nie można kupić w Hiszpanii. Zapraszam Was dzisiaj na mój dzień jedzenia w Polsce po roku nieobecności, prawie roku nieobecności. Pokażę Wam, co tutaj fajnego można przygotować z polskich produktów. <laughs> Wyczaruję dzisiaj naprawdę przepyszne 3 posiłki, śniadanie, drugie śniadanie i obiad, kolację. W moim stylu, w stylu niskowęglowodanowym, bo jak wiecie, na diecie niskowęglowodanowej jestem od dłuższego czasu. I przyznam szczerze, że uwielbiam tą dietę, bo jest naprawdę różnorodna, jest kolorowa, jest przepyszna, nic mi w tej diecie nie brakuje, bo jak zobaczycie w trakcie mojego dnia gotowania, że na low carb można gotować przepysznie, do tego gubić zbędne kilogramy i czuć się świetnie. I jednym z produktów, których brakowało mi w Hiszpanii, były pomidory malinowe. Te polskie pomidory są po prostu przepyszne teraz. <laughs> Jest sezon na pomidory i aż mi się buzia śmieje do pomidora. Uwierzcie mi, <laughs> te pomidory malinowe w Hiszpanii były bez smaku. W Hiszpanii jest bardzo dużo słońca, ale pomidory malinowe absolutnie nie dorównują pomidorom polskim. Dlatego zrobię dzisiaj pyszne śniadanie z dodatkiem pomidora malinowego. <laughs> Odkąd tutaj jestem, to pomidory malinowe jem codziennie. W ogóle wszystkie warzywa smakują teraz inaczej, są takie wyraziste, przepyszne, także warto ten sezon na warzywa wykorzystać. Nie zużyję oczywiście wszystkich warzyw, bo nie byłabym w stanie tego zjeść. I tak naprawdę większą <laughs> część śniadania mamy już zrobioną, tak naprawdę prawie że całość. Moje śniadanie będzie dzisiaj szybkie, ale do tego będzie bardzo dobre. Także takie szybkie posiłki ratują mi życie. Mam nadzieję, że uratują również <laughs> Wasze. Wykładam teraz serek wiejski.
Przepyszne jest to jedzonko, jest to naprawdę proste, ale jest takie fajne, orzeźwiające. Latem nie chce się jeść takich ciężkich produktów, ciężkich potraw. Do tego mamy tutaj tak naprawdę wszystko. Białko, zdrowe tłuszcze, błonnik. Po takim śniadaniu będę na pewno przynajmniej 4 godziny najedzona. Gwarancja. Odpowiedniej diety dla mnie szukałam wiele lat temu i znalazłam właśnie dietę low carb, która pomogła mi wyjść z niedoczynności tarczycy w dużym stopniu, zatrzymać Hashimoto, insulinooporność, poza tym trwale schudnąć, zajść w ciążę i pozostaję na tej diecie, ponieważ jest naprawdę, tak jak powiedziałam, smaczna i różnorodna. Co ty chciałaś? Co? Jestem po śniadaniu, po filiżance maczy, najedzona, szczęśliwa, ale mimo wszystko zabieram się za swój drugi posiłek, który będzie mocno truskawkowe, bo sezon na truskawki trwa i powiem <laughs> Wam, że te truskawki polskie są również lepsze od truskawek hiszpańskich, mają więcej smaku, są soczyste, słodkie. Także zrobię pyszną piankę truskawkową na drugie śniadanie. Pianka będzie idealna do zjedzenia za jakieś 2-3 godzinki, także zdążę do tego czasu zgłodnieć. Ale zanim przygotuję swoje drugie śniadanie, zapraszam Was oczywiście również na mojego Instagrama, gdzie dzielę się również przepisami low carb, szybkimi w przygotowaniu, pysznymi. <laughs> Trochę z mojego życia, trochę suplementacji, trochę o zdrowym życiu, trochę o mnie. Także zapraszam serdecznie. A oto składniki na piankę truskawkową. Truskawki, żelatyna, erytrytol w pudrze oraz jogurt proteinowy. Pianki truskawkowe będą oczywiście wysokobiałkowe. I taki jogurt skyr wysokoproteinowy ma aż 9 gramów białka na 100 gramów produktu. Całkiem nieźle, chociaż można znaleźć produkty o wyższej zawartości białka i chyba nawet mam taki jogurt w lodówce, zaraz Wam pokażę. Tak, to jest inny jogurt skyr, wysokobiałkowy i słuchajcie, on ma aż 12 gramów białka w 100 gramów produktu. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, że przyjeżdżając do Polski miałam kupę roboty. Jeszcze cały czas się nie ogarnęłam.
Pod naszą nieobecność wprowadziły się do nas do domu tutaj myszy i nieźle nabroiły wszystkie szafki, wszyściusieńkie szafki w kuchni musiałam czyścić, wyrzucać produkty, wszystkie talerze, wszystkie sztućce, wszystkie opakowania do zmywarki. Także puściłam chyba z 5 zmywarek z tymi wszystkimi rzeczami, bo było po prostu masakrycznie. Myszy zjadły nawet moją foremkę na czekoladki. Pewnie pachniała czekoladą, powygryzały środki od foremek do <laughs> czekoladek. Strasznie nabrodziły i miałam naprawdę całą masę sprzątania w związku z tymi myszami. Do blendera wrzucam moje truskawki. Dodaję erytrytol w pudrze. Żelatyna już napęczniała. Notabene taka żelatyna ma bardzo dużo kolagenu, dlatego warto ją wdrażać do diety. Aby żelatyna dobrze się rozpuściła, podgrzeję ją. W zasadzie mogłam wszystko robić od początku w Thermomixie. Podgrzeję ją delikatnie w Thermomixie razem z truskawkami. Dorzucam jogurt. Całość miksuję i nie podgrzewam już. Pianka jest już doskonała, widzę to. Tak wygląda pianka, nie jest bardzo twarda, ale jest taka właśnie jak pianka. Zabieram się za swoje drugie śniadanie, bo już trochę zgłodniałam. Za chwileczkę przygotuję również obiad, kolację. Jak widzieliście, <laughs> nasz ogród to jest totalny Armagedon. Teraz wygląda już naprawdę dobrze, ale jak po prawie roku nieobecności w Polsce, w naszym domu, przyjechaliśmy tutaj, chaszcze były potąd, także teraz wygląda to już wszystko naprawdę dobrze. Trawy, jak widzieliście, kompletnie nie ma. Trawa to już jest po prostu przeszłość. Nawet za bardzo o nią nie walczymy, ponieważ nie ma sensu, nie ma nas tutaj. Także robimy to, co w naszej mocy, żeby było w miarę ładnie. Wsadziliśmy lawendę, przesadziliśmy trawy, uporządkowaliśmy trochę przód ogrodu, a również tył. Zrobię sobie warzywniak i Wam go oczywiście pokażę. Próbuję swoje drugie śniadanie i powiem Wam, jak wyszło. To jest po prostu jak taka pianka. Nie wiem, czy kojarzycie takie pianki Na pewno kojarzycie. Można kupić takie pianki dla dzieci. Ja tego nie jadłam już bardzo, bardzo, bardzo dawno, ale pamiętam tą konsystencję, ona jest bardzo podobna. Przepyszne to jest. I jak widzicie, przygotowałam już składniki na moją obiadokolację, która będzie niebywale pyszna, bo zrobię wysokobiałkowe cebularze. A do cebularzy chłodnik ogórkowy, bo mamy przepiękną pogodę, jest ciepło, lato, także chłodnik świetnie ochłodzi, do tego będzie wysokobiałkowy, także będzie to idealny posiłek wysokobiałkowy. Jak widzicie, low carb jest dietą przepyszną, różnorodną. Można tutaj naprawdę wydziwiać i gotować przepyszne posiłki, ale jeśli nie wiecie, jak to zrobić, chcecie zacząć dietę niskowęglowodanową lub jesteście znudzeni, odsyłam Was do moich e-booków, które przygotowałam właśnie z myślą o Was. Jeden z nich to zestaw 12 dni gotowych jadłospisów, 3 posiłki dziennie, każdy posiłek inny, idealny dla osób zabieganych. Posiłki naprawdę wyjątkowo pyszne, proste w przygotowaniu, smaczne, z łatwo dostępnych składników oraz 30 pomysłów na low carb do pudełka, 30 pomysłów na <laughs> low carb, które możemy ze sobą zabrać do pracy, czy też w podróż oraz oczywiście zjeść w domu. Tak jak mówiłam, na swoją obiadokolację przygotuję cebularze. Nie wiem, czy lubicie cebularze, ale ja po prostu uwielbiam. Jako pierwsze przygotuję właśnie je, ponieważ cebularze będą musiały się upiec. W międzyczasie przygotuję swój chłodnik. Składniki na cebularze to twaróg, u mnie półtłusty klimek, cebula, soda oczyszczona, guma guar, sól, błonnik bambusowy oraz jajko. Na początek twaróg rozgniotę widelcem. Dodaję błonnik bambusowy, odrobina soli, soda oczyszczona i guma guar. Kolejno wbijam jedno jajko. Ta masa pięknie się połączyła i jak widzicie, ona się razem trzyma, zrobiła się taka trochę kleista. Cebularze są już w piekarniku. Piekarnik nagrzałam do temperatury 180 stopni i będę je zapiekać 15 minut. A w międzyczasie zabieram się za cebulkę. Dodaję odrobinę soli i odrobinę pieprzu.
Cebularze już się wstępnie zapiekły. Nakładam na nie podduszoną cebulkę. Cebularze umieszczam ponownie w piekarniku, 180 stopni, około 10 minut i będą gotowe. Cebularze będą gotowe za 10 minut. Ja za chwileczkę przygotuję swój chłodnik. Składniki na chłodnik. Poszatkowałam już tutaj koperek. Dodatkowo czosnek. Ja mam zsiadłe mleko oraz ogórki. Dodaję odrobinę soli. Czy Wy to widzicie, moi drodzy Państwo? Czy to się nazywa dieta? <laughs> Dieta cud. Jemy porządnie, smacznie, a do tego chudniemy i czujemy się doskonale. On wyszedł taki gęsty, pełny odżywczo. Mamy tutaj dużo błonnika w postaci właśnie ogórka i koperku. Do tego mamy sporo białka. Uwielbiam takie smaki, ale najbardziej jestem ciekawa cebularza oczywiście. Doskonałe. Jakbym miała ocenić swoją obiadokolację w skali od 1 czy od 0 do 10, to dałabym 10. Cebularze pierwsza klasa, przepyszne, smakowite, takie idealne bym powiedziała. Do tego chłodnik ogórkowy, który świetnie komponował się z tymi cebularzami. Pycha. A ja mam taki piękny bukiet kwiatów i pomyślałam sobie, że tutaj sobie usiądę koło tych kwiatów, żebyście również mogli zobaczyć, jakie one są przepiękne. <laughs> Podziwiam je od kilku dni. Są naprawdę cudowne. Kompozycja wszelkiego rodzaju kwiatów. Zobaczcie, jakie one są piękne. Ach, i jak pachną. Coś pięknego. Kochani, ja już będę powoli kończyć. Okres wakacyjny jest dla mnie okresem trochę intensywnym. Ciężko mi jest cokolwiek nagrywać, bo dom jest pełen <laughs> i moich dzieci, i naszych dzieci, i dzieci sąsiadów, i kolegów, i koleżanek. Także nie ma w moim domu chwili ciszy.
Teraz się udało, ale nie wiem, jak będzie w kolejnych dniach. W każdym bądź razie będę próbowała dla Was nagrywać. Jeśli nie chcecie przegapić takich odcinków jak dzisiejszy, nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, będziecie wówczas na bieżąco. Zachęcam Was oczywiście do tego, aby dzielić się komentarzami. Dzielcie się, zostawiajcie mi łapki w górę. Będzie mi bardzo miło. Nie zapomnijcie odwiedzić mnie na moim Instagramie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Życzę Wam cudownych wakacji, pięknej pogody, dużo wypoczynku i pysznego jedzonka. Nie zapominajcie przy tym o sobie, o swojej diecie, o swoim zdrowiu, o swoim dobrym samopoczuciu. Ściskam Was mocno. Buziaczki. Pa, pa.